Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W nowym roku pierwszy temat, który chcę poruszyć, będzie dotyczył naszych rodziców. On powstał w sumie przy okazji, ponieważ na grupie, którą prowadzę i na której spotykamy się z terapeutami ustawień systemowych, żeby wymieniać doświadczenia, padł taki temat. I poczułem, że ten temat jest tak istotny dla naszych relacji z rodzicami, że chciałbym się z Państwem pewnymi wnioskami podzielić z pytania, które tam padło. Wiemy, że <clears throat> nasz świat zależy od rodziców. System wartości, który nam jest przekazywany, to co oni do nas mówią, potem staje się jakimś naszym wewnętrznym głosem. Sposób postępowania, jaki obserwujemy, jaki automatycznie staje się później naszym wzorcem. Więc rodzice są początkiem naszego świata. To, w jaki sposób na nich patrzymy, jest niezwykle ważne dla naszego życiowego powodzenia. I pytanie brzmi w takim razie, co wtedy, kiedy rodzic wydaje nam się nieporadny? Jak takiego rodzica przyjąć, kiedy widzimy, że on w życiu nie za bardzo sobie radzi? Tak to oceniamy przynajmniej. Kiedy bardzo mocno czujemy i interpretujemy jego zachowanie jako błędy w stosunku do nas, z którymi też obcowaliśmy przez okres naszego dorastania. Więc co zrobić? Jak moglibyśmy skorzystać z tej pełni uczuć, emocji i możliwości, które daje również świat, wtedy, kiedy wiemy, że jest to nieodłącznie związane z naszym rodzicem, a przyjęcie go do naszego serca jest dla nas niezwykle trudne, ponieważ jednak obserwujemy to, że on w życiu sobie nie radził. Jednak nie pojawia się w naszych oczach jako ktoś męski, silny, odpowiedzialny, zaradny, potrafiący dźwignąć pewien ciężar, dający wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Więc zawrzyjmy to w takim słowie i takim określeniu nieporadności. Trudne to jest, ponieważ wtedy, kiedy patrzymy na takiego rodzica, dotykamy jakiegoś swojego bólu, jakiegoś swojego zawodu, który towarzyszył nam w dzieciństwie.
I jakakolwiek sytuacja, która będzie być może jakąś sytuacją funkcjonalną, coś trzeba, czegoś będzie wymagało, w coś będziemy zaangażowani. I wtedy na myśl będzie przychodził nam ten rodzic, który nie za bardzo radził sobie z tym wszystkim. Być może my często chcieliśmy od niego albo obecności, albo wskazówki, albo wsparcia. Natomiast nie potrafił nam tego dać. I ten ból, który z tym jest związany, i ten zawód, który z tym jest związany, gdzieś w środku u nas bardzo głęboko funkcjonuje. Dlatego zbliżenie się do takiego rodzica może być bardzo problematyczne, ponieważ to jest taka mocna balustrada, która nas od niego oddziela. Z drugiej jednak strony rodzic, który odczuwa nasz dystans albo naszą krytykę wewnętrzną z tamtych czasów dzisiaj, może czasami przejawiać taką postawę złości w stosunku do nas. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ kiedy doświadczamy rodzica, który jest rodzicem nieporadnym, to takie słowo ukute na potrzeby tego filmu, tylko po to, żeby było nam to lepiej zrozumieć. Wtedy często wywyższamy się nad swojego rodzica. Jesteśmy już dorośli, zebraliśmy pewne doświadczenia, jednak patrzymy na niego jako na nieporadnego człowieka. Wtedy rodzic też wyczuwa pewne zaburzenie porządków. My stajemy się tutaj duzi, on mały i jakąś złością na nas chce w pewien sposób to skontrować. To jest pierwsza rzecz, która po jego stronie będzie problemem. Druga rzecz dotyczy tego, że ta nieporadność często wynika z jakiejś niedostępności rodzica do jego rodziców. A on teraz chciałby, żebyśmy dali mu coś w zamian za jego rodziców. My oczywiście nie chcemy tego dać, nie możemy tego dać i to powoduje jeszcze większą złość rodzica na nas, ponieważ tak jak nam zapala się to, czego nie dostaliśmy od rodziców w kontakcie z naszym rodzicem, tak samo jemu może zapalać się to, czego on nie dostał w kontakcie ze swoimi rodzicami wtedy, kiedy kontaktuje się z nami i być może chce patrzeć na nas jak na swoją matkę albo na swojego ojca. I mówi do nas, co ja mam zrobić?
Więc Państwo zauważają, że jest to sprawa bardzo istotna dla naszego powodzenia w życiu, ale bardzo trudna do zrobienia. Więc my jako dorośli, i to jest tutaj głównym problemem, patrzymy na swoich rodziców z perspektywy dziecka, które czegoś nie dostało, ale to nie jest rzeczywistość, w której funkcjonujemy. A rodzice być może dalej patrzą na nas jak na dzieci z perspektywy takiej refleksji, że być może czegoś nam wtedy nie dali, albo być może czegoś brakowało i teraz nam chcą to wciskać na siłę. A my czujemy się jak dzieci. Czujemy też, że rodzic tak naprawdę robi to z własnego poczucia winy, z własnego wewnętrznego oskarżania się o coś. Czyli tak naprawdę my czujemy, to znowu nie jest dla mnie. To znowu jest po to, żeby rodzic mógł oczyścić się w jakiś sposób z poczucia winy. I mówimy, oj, to ja takiego czegoś nie chcę. To nie dość, że nie dostawałem, jak byłem dzieckiem, to teraz jeszcze mam służyć jako plaster na twoje poczucie winy. Dużo zakrętów czują to Państwo. Dużo trudności, więc my patrzymy na rodziców przez nasz ból i zranienie. To utrudnia nam do nich dostęp, a rodzice być może przez to, że spostrzegli się, że nie wszystko było tak jak trzeba, chcą teraz usprawiedliwić się przed sobą i dają nam tak, jak chcieliby dawać dzieciom wtedy. Ale do tamtych czasów i do tamtych momentów nie można już wrócić. Co tutaj pomaga? Drodzy Państwo, niezwykle skuteczne okazuje się patrzenie pokolenie wcześniej. Często w pracy robię tak, kiedy widzę ogromny żal i ból klientki w stosunku do jej matki albo jej ojca, że dostawiam też ich rodziców, rodziców rodziców, czyli dziadków klientki. I wtedy widzimy tam taki ruch bardzo często, że rodzic, będąc dzieckiem, doświadczał jakiegoś trudnego losu. Albo trudnego losu doświadczali jego rodzice. I on był tak mocno w to zaangażowany. I na poziomie duszy do tej pory jest w to zaangażowany. Chce tych rodziców ratować, chce ich chronić przed śmiercią, chce wybawiać ich z chorób, których doświadczają.
Albo chce ich pogodzić, ponieważ doświadczał ogromnego konfliktu między nimi w trakcie swojego życia i to nosi z sobą w sercu, że potem pojawia się dziecko, pojawiamy się my, pojawiamy się państwo i ten rodzic nie widzi nas w ogóle, nie patrzy na nas, a pewne zranienia, które wyniósł ze swojego domu rodzinnego, sprawiają, że jest nieporadny. Człowiek jest poradny, człowiek jest mądry, człowiek jest otwarty, pełen ekspresji, wtedy, kiedy może taki być. A kiedy jego życie zaangażowane jest w coś zupełnie innego, wtedy często mówimy o tym, że jest nieporadny na jakimś poziomie. I kiedy <clears throat> widzimy to w ustawieniu jako dorośli ludzie, że nasza mama albo nasz tato naprawdę nie mogli dać nam więcej, bo patrząc na ich historię, oni niezbyt dużo mają w sobie wewnętrznego zasobu, to wtedy z takiego podejścia dziecka, z takiego podejścia złości, frustracji, chcę więcej, a nie mogę tego dostać, naraz zachodzi w nas pewna zmiana, która być może mogłaby wyrażać się w słowach: patrząc na to, to i tak dużo dostałem od rodzica. Nie wiem, czy Państwo to czują, ta perspektywa, kiedy my ze złości przechodzimy w docenienie tego, że możemy ze swoim życiem zrobić cokolwiek zechcemy, ponieważ je mamy na chwilę. Ponieważ dostaliśmy możliwość przez to, że nasi rodzice opiekowali się nami w taki sposób, w jaki potrafili. Więc ze złości przechodzimy w pewne docenienie tego, co rodzic dla nas zrobił. I w tym momencie zaczynamy dorastać. Inaczej jesteśmy cały czas w dziecięcym bólu i w dziecięcych pretensjach. Chcemy szarpać się, przesuwać coś na swoją stronę, tłumaczyć, dyskutować, rozżalać się, pielęgnować smutek. I mówimy tym wszystkim: mamo, tato, chciałbym jeszcze coś od ciebie dostać. Ale gdy patrzymy na naszych rodziców, I widzimy, że mimo wszystko oni popchnęli to życie dalej, życie, które ma tutaj naszą postać. Wtedy zaczynamy dorastać, ponieważ nasze serce staje się otwarte na rodziców. Więc patrzenie na naszych dziadków i na być może trudny los rodziców sprawia, że nasze serca stają się bardziej na nich otwarte. Więc być może to jest odpowiedzią na dzisiejsze pytanie, jak przyjąć nieporadnego, w cudzysłowie oczywiście, rodzica. Drodzy Państwo, jeszcze jeden test dla Państwa. Kiedy o tym wszystkim opowiadam, <clears throat> to o czym Państwo myślą? Czy myślą sobie Państwo tak? Rzeczywiście, ja dużo złego zrobiłem <clears throat> dla swojego dziecka. <clears throat> Dużo złego wyrządziłam swojej córce. Jak tu naprawić te winy? Albo jak przedostać się poza jego ból? Co mam zrobić ze swoim dzieckiem? Jeśli Państwa myśli poszły w tym kierunku, to być może tego bólu na linii państwo i Państwa rodzice jest bardzo dużo. I ten ból każe Państwu cofać się do swojego dziecka. <clears throat> A dla dziecka będą Państwo znowu odbierani tak, jak mówiliśmy wcześniej. Czyli on zrobił tutaj coś źle i dla swojego wewnętrznego spokoju chce robić coś teraz ze mną. No i na to nie pozwolę. Drodzy Państwo, jeżeli wtedy, kiedy mówiłem o tym, Państwo w sercu mieli swoją mamę i swojego tatę, to ten materiał z pewnością okaże się dla Państwa pomocny, skuteczny i otworzy Państwa na coś więcej. Drodzy Państwo, ten rok zaczynam z tematem dotyczącym rodziców, ponieważ tak naprawdę wszystko zaczyna się od nich. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Jeśli ktoś chciałby patrzeć na swoje relacje z rodzicami, zapraszam na ustawienia systemowe. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.